Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Obsesji Doskonałości. No i zobaczmy teraz pierwsze spotkanie przed nami. Fajne ma stroje przeciwnik, z którym grałem. No i zobaczcie, skład z Ronaldo, z Costą, Benzemą, Di Maria, Alves, no zajebisty skład z Ligi Hiszpańskiej ogólnie. No i zobaczmy, kogo uda się kupić ogólnie w tym odcinku, czy w ogóle się kogoś, przepraszam, uda kupić. Aquino, początek spotkania, 6. minuta i zobaczmy, 1-0, dobry strzał tego naszego prawego pomocnika, bardzo szybki on jest ogólnie, ma fajny dribbling, także możecie sobie go przetestować. Nie jest tak strasznie drogi, w poprzednich odcinkach możecie sprawdzić, ile kosztował. Tutaj załamany chyba to Courtois był, chyba Courtois. Zobaczmy, 12 minuta spotkania, Cesc Fabregas wychodzi w sytuacji sam na sam, no i niestety tracimy bramkę. Mamy 1-1, także szybka odpowiedź w jego wykonaniu. No i teraz znów muszę strzelić bramkę, więc spróbujmy. 28 minuta, Jese Rodriguez, dośrodkowanie w pole karne, Cristiano z przewrotki, ale broni bramkarz, niestety. A tutaj już druga połowa, o, już mamy 60. minutę i Jese Rodriguez delikatnym lobikiem tuż nad bramkarzem lobuje właśnie piłkę do siatki i mamy 2-1. Znów ten genialny Jese. <laughs> To zajebiście mi się nim gra, no naprawdę, no kurczę. Tak mi szkoda go oddawać, tak szkoda będzie mi, kiedy będę musiał się z nim rozstać. No jest niesamowity, no ale cóż, kiedyś trzeba to zrobić. 64. minuta, akcja Jese Rodrigueza. Ronaldo nie doskoczył do piłki, dopadł do niej jeszcze Adrian. No i dobitka Trochowskiego. Mamy bramkę w końcu, no nie mogła piłka wpaść do siatki, ale udało się. Trochowski, jego kolejna bramka w tym klubie. Naprawdę strzelił on kilka bardzo ważnych i ogólnie bardzo fajnych też bramek, bo pamiętacie ten lob jego. Naprawdę Trochowskim gra się też fajnie. Jese Rodriguez, minuta 90, zobaczcie, fajna akcja. No i to powinna być bramka, to powinien być gol, no ale cóż. 3-1, pierwsze spotkanie w tym odcinku wygrane, także Cristiano kontra Cristiano po raz kolejny, chyba wyszedłem zwycięsko, o ile się nie mylę. Najlepszy zawodnik Eliseu, fajnie ogólnie nim się też gra, dobry technicznie, no ale jednak będę chciał tam mieć kiedyś Marcelo.
Także zobaczmy, kogo pierwsze kupimy do tego składu. Tak jest, Sergio Canales to jest kolejny zawodnik, który będzie u nas w zespole. Stwierdziłem, że na pozycję pomocnika ofensywnego Sergio Canales może być dobry. Tutaj troszkę mi zeszło z tym szukaniem, ja i tak wam to wszystko przyspieszyłem. Zaraz zobaczymy, za ile udało mi się go kupić, za 400 monet, więc bardzo tani zawodnik. No i zobaczymy, jak się będzie grało tym piłkarzem. No i musi on niestety zamienić Trochowskiego. Także Trochowski już w naszym składzie nie wystąpi. A przed nami kolejne spotkanie i zobaczmy, Gomez i Llorente na ataku, po bokach jeszcze Biabiani i El Shaarawy. Także dobry skład z Ligi Włoskiej. Też na pewno nie będzie łatwo tego wygrać. No ale cóż, o to chodzi w tej serii, żeby nie było łatwo. Trzecia minuta, Jese Rodriguez, początek spotkania 1-0. Czy tutaj trzeba coś więcej mówić? To jest po prostu Jese. Ciul z tego, że ma numer 8, nie zmieniam mu tego. To jest po prostu Jese i jest niesamowity, naprawdę. No, nie chcę aż tak go chwalić, nie? Bo potem mi powiecie, że się jaram nim, kurde, jak pochodnia. Ale tak jest naprawdę, no. Są niektórzy zawodnicy, którymi naprawdę się jaram, a tutaj mamy szybką odpowiedź w 9. minucie i Mario Gomez doprowadza do wyrównania. Także znów początek spotkania bardzo ciekawy, bo działo się wiele. Jedna i druga bramka strzelona właśnie przeze mnie. Tutaj już 13 minuta, mamy poprzeczkę. Chodziło mi z tą jedną i drugą bramką, że jedna strzelona przeze mnie, druga szybka odpowiedź, a tutaj już druga połowa. Jese Rodriguez, 54 minuta, dobra akcja, bardzo dobra sytuacja, no ale za ostry kąt tam, no i niestety nie udało się. Cristiano Ronaldo, 83 minuta, strzał, ajajajaj, nie wiem, czy tam jeszcze bramkarz nie sparował na słupek, no ale zobaczmy, 90 minuta, Mario Gomez, no i niestety tym razem ta magiczna 90 minuta nie była magiczna dla mnie, bo no tracę bramkę w ostatnich sekundach spotkania, no i niestety ten mecz musimy zanotować jako porażkę. I 3 punkty na pewno nie powędrują na nasze konto i na pewno też nie kupię kolejnego zawodnika. Także w tym odcinku mamy zwycięstwo i teraz mamy porażkę. Także zobaczmy na oceny jeszcze graczy. Jedną bramkę oczywiście zdobył Jese Rodriguez. No i pora na kolejne trzecie spotkanie w tym wypadku. Jeśli je wygram, no to uda mi się kupić jakiegoś zawodnika. I zobaczmy Tevez, znowu ten Gomez. Mamy jeszcze Schürrle. Ogólnie skład reprezentacji Niemiec i tam jeszcze wepchany jest Piszczek i Dante. No i zobaczmy, początek tego spotkania. Gomez, znowu ten Gomez i znowu bramka, no cholera. Ach, ten Gomez, no. Ciężko będzie znów to, wiecie, wyrównywać. No nie lubię tego po prostu, zawsze wolę jakoś prowadzić wynik, prowadzić grę, no ale zobaczmy, 39 minuta, chwilę później Cristiano Ronaldo w sytuacji sam na sam. No i mamy bramkę, w końcu Cristiano, no dawno już nie wpakował piłki do siatki. Ogólnie trochę kombinuję z formacjami, ale o tym wszystkim dowiecie się w kolejnych odcinkach. Mały spoiler, hehe. <laughs> Nie no, żartuję. Z tym spoilerem.
I słuchajcie, mamy 1-1. No i dalej 45 minuta, jeszcze ta sama połowa, podanie do Aquino. Aquino w sytuacji sam na sam się nie pomylił. Fajne ma strzały ten zawodnik, ogólnie bardzo mocne i precyzyjne. No i mamy 2-1 już w tej połowie. Udało mi się wyjść na prowadzenie i odrobić to wszystko, także w ciągu praktycznie 10 minut udało mi się strzelić dwie bramki. A to już druga połowa, 49 minuta spotkania. Cristiano Ronaldo wrzutka w pole karne do Aquino. No i słupek, oczywiście metalowe pręty jak zawsze w tym odcinku. Jedziemy dalej, Gomez, kolejny strzał. No i mamy 2-2, 54 minuta, znów ten Super Mario, nie mylić z Balotellim oczywiście, który też jest nazywany Super Mario, ale no kurczę, Gomez jest niesamowity w tej Fifie, bardzo mocny, dobre strzały, dobre główki, no tylko mi to przeszkadzało, że jest wolny, a tutaj 56, 9 minuta, co ja mówię, Jese Rodriguez sam na sam. Ajajajajaj, zbyt długo czekałem ze strzałem. Tutaj już rzut wolny, no i poprzeczka w wykonaniu naszego rywala i nieudana dobitka. Minuta 73, zamieszanie pod polem karnym. Cristiano próbował podawać, dopadł do piłki Jese Rodriguez, wrzucił ją do Aquino i ten z przewrotki. Odbita piłka jeszcze od ziemi. No i mamy bramkę na 3-2, a do końca spotkania zostało już tylko 15 minut, więc będzie ciekawie. Mam nadzieję, że uda się utrzymać ten wynik i uda się kupić jakiegoś zawodnika. A tutaj 83 minuta, Müller. Fuck! Mamy 3-3. No kurczę, naprawdę. Czyli w tym odcinku było zwycięstwo, była porażka. Czy teraz będzie remis? Zobaczmy, 90 minuta, Jese Rodriguez. Jese Rodriguez. Ajajaj, dlaczego? Dlaczego on tego nie trafił? No ale jeszcze jedna akcja, Adrian. I znów ten bramkarz, no fuck, dlaczego to nie wpada? Kurczę, czy takim wynikiem zakończy się to spotkanie? Tak, niestety mamy 3-3 i to jest tylko remis, więc nie będę kupował żadnego zawodnika. To było na tyle, widzimy się już jutro, więc trzymajcie się, do usłyszenia. Jeśli się wam podobało, zostawcie lajka i komentarz, także na razie. Aha, tu jest ten zawodnik, kupiłem go w końcu, którego zapomniałem, także macie tego zawodnika, więc do usłyszenia kolejnym razem, na razie i piona.